Zdecydowanie stwierdzam, że nie mam kubka świątecznego. Nie wiem, jak to się stało. Kubków nie mamy aż tak dużo, bo już zauważyłam... Ej, to nie miało migać. Bo już zauważyłam, że yy, dużo tych kubków nam się pobiło, część wzięłam do pracy, gdzieś tam się po, wiecie, powywalało, bo były jakieś tam uszczerbione, coś tam. Ale po prostu w ogóle nie mam świątecznego kubka w domu. To jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Z Halloween mam chyba cztery, albo pięć, z Halloweenu, albo trzy, cztery. Ale ze świąt nie mam, także dzisiaj może mi się uda zdążyć. Jadę po kubek. Idealny kubek świąteczny, który mogę zrobić gorącą czekoladę, zimową herbatkę i tak dalej. A my teraz zbieramy się, ja idę zawieźć Hanię do szkoły i zbieramy się z Filipkiem do Strzelina. Eee, powiem wam później parę minut opowiem. Być może macie też takie dzieciaki w swoich kręgach, które wymagają takiej diagnozy bardziej yy, wnikliwej. Nasz Filipek jest yy, trudny do zdiagnozowania, bo właśnie on ma bardzo dużo adaptacji takiej do życia, a mimo wszystko jeszcze tam część jest takich sytuacji, które są trochę nie do ogarnięcia, więc jedziemy sobie na spotkanie z panią psycholog, pedagog, nie wiem, kto tam jeszcze będzie. No, mamy godzinkę z hakiem do drogi, ale najpierw muszę Hanię zawieźć do szkoły. Także zabieramy was ze sobą. Jak to Filip mówi, mama łapska na telefon. I wybieramy siedemnasty dzisiaj.
A ja już mam trochę tego dość.
Nie, osiemnasty. dziewiętnasty już jest? Ja pierdzielę. No tak, dziewiętnasty, masz rację. O!
Goblin.
Goblin.
A, a gdzie to był Miles? Miles był nie tu.
Nie wiem, ale syneczku, teraz nie mamy czasu. Poszukasz to za chwilę.
Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale za chwilę, bo muszę iść z psem, a musimy jechać.
Nie tu, tu była Gwen. Tu było to. Sygnalizacja świetlna.
Filipku, możesz to zrobić sobie za chwilkę.
Nie, czekaj. Tu, czekaj!
Bardzo cię proszę. Zaraz sobie to zrobisz. Ja będę szła na dół z psem. Synu, bo ja nie zdążę.
Czekaj, ja tu sprawdzam, gdzie był Miles.
Ale sprawdzisz jak... Filip, proszę cię.
A tu? No nie wiem, gdzie był Miles.
Zaraz sobie posprawdzasz, bo ja będę szła na dole, na dół z psem, a ty będziesz sobie to sprawdzał. Ale teraz musisz to zrobić, bo ja muszę iść na dzisiaj później.
Na pewno coś te latającego. Ta, jeszcze je, jeszcze je.
Skąd wiesz latającego? Jezu.
Nie.
Jakieś duże coś, bo się nie chce tworzyć.
Nie. Nie. To nie te latający. To jakiś taki... Ty mam jedną taką w wersji koparskiej.
Dobra, następny.
Ostatni? Nie, nie ostatni. Przedostatni.
Czekoladki sobie weźmiesz tam później.
O. Amery.
Pewnie znowu, niech zgadnę, Iron Man. Nie, co to było co chwilę? Iron Man czy Spider? Iron Man. Tutaj same Iron Many, a tam same Spider-Many, tak?
Tak.
Co to dzisiaj mamy trudności, żeby to otworzyć wszystko?
Nie są sztywny ten kalendarz.
Muszę coraz, nie no, coraz bardziej miękki jest ten kalendarz. Kto to?
Kapitan Ameryka. Kolejny.
Uuu, nie miałeś Kapitana Ameryki chyba jeszcze.
Miałem.
Tak? Ale fajno ma ten.
Gdzie on jest? Gdzie on tutaj jest?
Gdzie jest ten twój ten z tymi ludzikami? Chyba u góry coś nie zaniosłam ci. Dobra, coś jeszcze? Czekoladki?
Ale tak. Goblin, ten.
Resztę otworzymy później, bo teraz już nie mamy czasu.
Aj.
Dawaj. Dziewiętnastką, jaką mamy, wracamy do korzeni. Gdzie? O, tata chrapie. Tu, tu się chyba otwiera z tej strony.
M M M M C. Hi.
Ptaszek? Ptaszek. Dobra. Filipek jeszcze przypomniał, że musimy jeszcze odliczać. Pięć dni. O! Oczywiście w ostatniej chwili, jak już mieliśmy wychodzić, tatuś się zdecydował, że on też jedzie. Gdy godzinę temu powiedział mi, że mogę zostać? Ja mówię, możesz. Zen. Także czekamy. Cisza. Czekamy. Pana Dawida. Siedzimy. Czekamy. No, jak zwykle na tatę, nie? O, idzie. Królewicz.
Do Strzelina. Cześć, hello to, co tu?
Dobra, hello, ma pomoc, jak coś tam.
Hello moto. Idziemy do Strzelina, oczywiście musimy jechać do Maka, bo pancio musi sobie coś kupić, kurde, na drogę. I teraz się spóźnię przez tego pancia. Bo gdzie tu jest ktoś? Jest jakoś czarno, dziwnie.
A w ogóle, czemu ty odjechałaś stąd?
Bo pani kazała odjechać.
A, no to dobrze.
Boże, ale oni są uważni. Tamten kazał mi płacić w zamkniętym okienku, a ten kazał mi odbierać w okienku, gdzie się płaci. Gdzie wchodzimy? No nie wiem, gdzie tu jest rejestracja, dobra. No pani mówi, że tak godzinka będzie to trwało.
Czyli na trzy godziny idziemy.
No? Nie, na godzinkę.
Godziny.
Wróciłam do pracy. <clears throat> Słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć, na czym polega ten, ten, ten gdzie byliśmy, o co chodzi z tym Filipem, z tą diagnozą, jeżeli ktoś kogoś to interesuje, ma jakieś pytania do tego, to oczywiście piszcie. Możecie pisać też w komentarzu, bo jakby to nie jest nic tam do ukrycia. W każdym razie to jest takie diagnozowanie pod kątem właśnie spektrum, także jak kogoś to będzie interesowało, to zapraszam. W każdym razie jestem już w pracy i słuchajcie, pracę zaczynam, zaraz wam pokażę. Pracę zaczynam od tak zwanej pracy mm, tego, kopciuszka, czyli muszę porozdzielać tutaj te <laughs> elementy, tak żeby każda osoba dostała każdy z tych elementów. Ty jesteś tutaj. Także chwilkę tu posiedzę i porozdzielam te wszystkie wycinanki. Okej, na dzisiaj przerwa, muszę już wracać do domu. Z Hanką muszę jechać do Kupić kosmetyki w sensie jakieś tam do domu, na pastę do zębów, innych takich rzeczy. Także jest godzina po siedemnastej, a w domu będę jeszcze pracować z komputera. Także popakowałam część i część już nadałam, a resztę zaczynam od rana jutro. Tu jeszcze są zestawy. Dalszy ciąg. To już są, część jest spakowana. Tutaj kawałek już nadany. No i resztę będę nadawać jutro. Bo to wszystko trzeba jutro nadać. Yy, wysłać w sensie. Damy znowu do Dealsa. I znowu do...
Ej, wygląda, jakbym nie żyła. Ej, leżałam cały czas w ciemnicy w pokoju, zapaliłam światło.
Słuchajcie, idziemy do... Oła! Idziemy do Dealsa, bo babcia prosiła, żeby jej kupić baterie i takie kokardy.
A ja, a ja wiesz, cała mokra, normalnie łzy mi tak poleciały, nie wiem czemu.
Czemu? Ojej, sorry, pokazuję beznadziejnie.
Nie mam pojęcia. Aby, że Zuzia i Fabian się za...
E, do Dealsa i do Rossmanna.
Zuzia, Fabian i Maja cię zaobserwowali.
Zaobserwowali mnie?
Tak, zasubskrybowali właśnie.
Wow, no fajnie. Słuchajcie, do Rossmanna idziemy, bo idziemy kupić sobie rzeczy, które nam się, jakby, jakby to mówić, wyszły nam po prostu. Czyli pasta do zębów, do demakijażu i coś jeszcze. Kurde, mam brudną chyba kamerę. O, już trochę lepiej.
Nie wiem, tylko tylko.
Nie, coś trzy mówiłaś.
Nie, ja mam tylko.
Okej.
Dobra, to on rozświetla.
A czemu ty się na Garniera upierasz? Ja wolę dwufazowe.
No bo ja fajnie.
Możemy dwufazowe wziąć tym razem?
Nie, bo on jest, nie, bo on jest tłusty, ja później mam taką twarz tam.
Właśnie ja wolę tłusty, bo no...
A ja nie mogę mieć tłustego.
Mhm. Możemy wziąć jakiś inny, na przykład ten? To nie turbo woda micelarna, to nie jest. Albo z Bielendy coś? Zobacz, może z Bielendy weźmiemy te. A to są wody micelarne.
Żaden nie nawilża, czemu żaden nie nawilża? Nie, zbieram są do dupy mamy.
Nie wiem. Płyn micelarny. A te wielkie, zobacz tutaj. Może skosztujmy taki wielki.
Ja no weźmy, nie, może nie.
Hania, zobacz.
Nie.
No ale zobacz, spróbujmy Ewelin. Przecież z Ewelin mamy od cholery kosmetyków.
A widzisz ten, aha.
To cena dwadzieścia za takie kombo. To jest jakiś profesjonalny. Nie wiem, czy on się różni.
Profesjonalny, Boże mamo, poczekaj, odejdź.
Polecany przez wizażystów.
O Jezu.
A nie Jezus mi tu mama mam na imię. W sensie nie na imię. Dobra, weź, weź ten i ten.
Dobra, on nawilża, to możemy go wziąć.
No, a tu jest z tego, znowu z tego. Ze ślimaka. Badziew. <laughs> Dobra, idziemy, bo jestem głodna. Dobra, kupiłyśmy co trzeba, kartę podarunkową, zostawiamy zakupy i idziemy teraz do Dealsa, bo wydawało mi się, że widziałam takie e, te kokardy duże, czerwone, a właśnie, tak jak pamiętacie, byliśmy u mojej mamy te na drzwiach. Trzeba to obciążyć kokardami, bo spada nam ten Mikołaj, więc idziemy kupić kokardy, jak będą. A, i baterie, bo baterie potrzebujemy. Baterie mamy kupić tutaj, a ja muszę kupić do y, takie paluszki, ale takie malutkie. To nie ma czegoś takiego.
Dobra, ale mam kupić jeden taki i dwa takie. To dla Buni. Ale czy ja kupię takie malutkie? Może tutaj są takie krótkie, ale tutaj też ich nie widzę. Widzisz takie króciutkie, króciutkie takie paluszki?
Nie mamy, nie nagrywamy, nagrasz każdy.
Nie widzę, też nie widzę właśnie. Bierzemy, bierzemy talerzyk
Nie, nie zgoda się.
i spróbujemy ogórek. O, choroba. Contains one whole pickle.
Contents one whole pickle.
No tak, tak. Daj to, żeby to się nie wylało, broń Boże, bo to będzie...
Pachnie garlic.
Wiesz, no to spróbuj, czy czuć tego garlika.
Garlic.
Dobra, dobra, ja wyleję w tym czasie to. Bo ogóra z buzi to tak średni widok. No i co? Czuć gar... O Jezu, sorry.
Dobra?
Jestem zmęczona. Nie czuć garlika?
Jak ogórek. Zwykły ogórek.
Wiesz, u nas wszystkie są, u nas są wszystkie garlikowe, nie? Mmm. On jest bardziej kiszony niż konserwowy. Nie?
No, a tam było jeszcze tego. Tam była jeszcze y, sour, sour sister.
Mmm. Wiesz co, oni chyba po prostu nie mają takich, dlatego to jest dla nich takie coś wow. Garlic Joe. No normalny ogórek, słuchajcie. Znowu dałam się wyrobić. Ogórka za osiem złotych jednego. Nic nadzwyczajnego. Wyszliśmy z pastą. Jeszcze musimy kupić dwie, bo moje dziecko nie weźmie tego Meridolu, bo niedobre jest. Mamy Colgate. No i pierwszy raz mamy tą, ten płyn. Ciekawe jak pachnie. Bardzo delikatnie, ładnie pachnie. Ja zauważyłam, że te Eweliny naprawdę są fajne kosmetyki. No to takie wielkie. Dobra, muszę coś zjeść. Dawid miał dzisiaj robić tego. Bigos i oczywiście spał cały dzień. Super, mam aż surówkę do zjedzenia. Przyszedł wreszcie czas na choinkę. Ja normalnie mam takie rumieńce, jakbym była, nie wiem co, chora. <clears throat> I postanowiliśmy się wreszcie z nią zmierzyć. Filip, pomagasz mi?
Tak, ale... No nie gadaj, że cały czas tam nagrywasz.
Tata robi bigos.
Cały czas będziesz.
Nie, nie, tylko tak sobie tylko stan robię.
Mam, bim, bam, bam. Czołówkę robisz.
Musiałam się troszkę zdrzemnąć, słuchajcie, bo chyba nawet nie zasnęłam.
Czołówkę robisz. Tu, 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 tu.
Ale po prostu tak, byłam już tak padnięta po tym dzisiejszym dniu, że ja pierdziu.
Dobra, pierwszy dzień zakończyliśmy tylko ubraniem, rozebraniem choinki i rozłożeniem i nałożeniem światełek, bo już dzisiaj nam się nie chce robić bombek. Czy mi się nie chce, bo i tak ja będę musiała głównie robić sama. Zostawię to na sobotę, bo muszę teraz montować warsztat i vlog. I tutaj zrobiłam taką fajną kotarkę na naszym... To kiedyś wisiało na oknie, no ale już teraz już wisi tutaj. No, także już pierwsze koty za płoty. Prawda, synku? Sebek już zmęczony. Kładziemy się spać, co? No widzę, powiesiłeś dwie bombki.